Say, Fred, meet Mary Brown, new drill press operator.
Fredzie, poznaj Mary Brown, nasz nowy operator wiertarki. Cześć, jak się masz?
Mary, this is Fred Yates. Hello.
How do you do?
I've introduced Mary around, so get her started, will you?
Przedstawiłem ci już Mary, więc zacznij z nią pracować.
I've got to go check that new E O that's coming through.
Ja teraz muszę coś sprawdzić.
Fred will take care of you.
Fred się tobą zaopiekuje. I lepiej zdejmij ten zegarek Mary, a ty, Fred, załatw jej nową opaskę zabezpieczającą.
Better remove that wristwatch, Mary. And Fred, you fix her up with one of those new safety caps. Okay.
No to ruszajmy.
Well, let's get going. Well, there's your machine.
Oto twoja maszyna.
It's all set up.
Wszystko jest już skonfigurowane. Oto materiał, na którym będziesz pracować.
Here's the material you work on.
Teraz wszystko, co musisz zrobić, to umieścić każdą rurę w oprawie z gwintowanym końcem na zewnątrz.
Now, all you've got to do is put each tube in the jig with the threaded end at the open end of the jig.
Końcówkę oprawy dokręć za pomocą śrubki.
Tighten up on your thumb screws. Hold the jig solidly under the drill.
Trzymaj oprawę mocno pod wiertarką.
A little oil on the drill.
Nałóż trochę oleju na wiertło.
Then when you start drilling, ease up on the handle so the part won't climb the drill and bust it.
Teraz, gdy zaczynasz wiercić, delikatnie odciągnij rękojeść, aby część nie wspięła się na
Okay?
Well, I guess I...
Swell, go to it.
wiertło i go nie uszkodziła, ok?
I'll be back in a little while.
No cóż, myślę, świetnie, do dzieła.
Oh, and uh, by the way, read your safety book before you start to operate.
Wrócę za chwilę. Aha, i swoją drogą, przeczytaj książkę z zasadami bezpieczeństwa przed rozpoczęciem pracy. Jak się ma ta nowa dziewczyna?
Well, how's the new girl doing?
Dobrze, zaczęła pracę jakieś dwadzieścia minut temu.
Okay, I got her started about twenty minutes ago.
Hmm, szybko.
Mmm, fast work. Well, she seemed pretty smart.
No cóż, wydawała się dość bystra.
Guess I better check up on her, though, to see how she's making out.
Myślę, że lepiej sprawdzę, jak jej idzie. Jak ci idzie?
Well, how you doing?
Are they all right?
Czy wszystko w porządku z nimi? Nie do końca.
Hey, not so good.
Po prostu robiłam to, co mi kazano.
I was just doing what I was told.
Słuchaj, nie zrobiłaś tego dobrze.
Look, you couldn't have been. On two of these, the holes are in the wrong end.
W dwóch z nich otwór jest z niewłaściwej strony. No cóż, chyba będę musiał ci pokazać.
Well, I guess I'll have to show you.
Teraz patrz. Najpierw umieść kawałek materiału w oprawie z gwintowanym końcem skierowanym w stronę otwartej części oprawy.
Now, look. First, you put the piece of stock in the jig with the threaded end toward the open part of the jig. You tighten down on the thumb screw.
Dokręć śrubkę, a następnie, trzymając mocno oprawę pod wiertarką, pędzlem nałóż trochę oleju.
Then while you hold the jig solid under the drill, you take this brush and you brush on a little oil. Now, you drill with a steady pressure.
Teraz wierć ze stałym naciskiem, lekko odpuść rękojeść, aż poczujesz, że wiertło przecina materiał.
You ease up a little on the handle as you feel the drill cutting through.
Po wyciągnięciu wiertła wyjmij część z przyrządu i włóż ją do pudełka otworem skierowanym do przodu.
And after you've pulled out the drill, you take the part out of the jig and you put it in the box with the holes toward the front. Now you can do that.
Teraz możesz już to robić, to nic trudnego.
There's nothing to it.
No dalej, wierć, tuzin czy coś.
Go ahead, drill a dozen or so. I'll be back in a little while.
Wrócę za chwilę.
All right, I guess you'd better take a rest.
Dobrze, myślę, że lepiej będzie, jak zrobisz sobie chwilę przerwy. W czym problem?
What's the trouble? Nothing at all. The part climbed the drill, that's all.
Nic takiego. Część wspięła się na wiertło. To wszystko.
Of all the dumb bunnies. Now we've got to get another up.
Teraz musimy znaleźć nowego operatora. Myślałem, że powiedziałeś, że udało ci się ją dobrze wdrożyć.
Thought you said you got her started okay. Well, I told her and I showed her.
Powiedziałem jej i pokazałem.
What more could I do?
Co więcej miałem zrobić?
Hmm? I'm afraid there's a little more to it than just telling and showing.
Obawiam się, że jest nieco więcej możliwości niż tylko mówienie i pokazywanie.
But look, Fred, why don't you watch Bill?
Posłuchaj, Fredzie, dlaczego nie spojrzysz, jak robi to Bill? On jest cholernie dobrym instruktorem.
He's a darn good instructor.
Albo może niektórzy z chłopaków z większym doświadczeniem mogą ci pomóc.
Or maybe some of the other boys who are older hands at the game.
Tak, jest coś jeszcze innego niż tylko mówienie i pokazywanie.
Yes, there is more to it than just telling and showing. There's a lot more to it.
Jest o wiele więcej niż się wydaje. I w kolejnych tygodniach Fred dowiedział się, że instruowanie wymagało postępowania krok po kroku.
And in the weeks that followed, Fred found that instructing called for a step-by-step procedure.
Nauczył się kierować zdrowym rozsądkiem i dostosowywać do potrzeb każdej konkretnej osoby.
He learned to apply common sense to the needs of each particular person.
Jaki rodzaj wiertarki obsługiwałaś?
What kind of drill press did you operate?
Pracowałam dokładnie na takiej samej. Dobrze, w takim razie nie będziesz mieć najmniejszych problemów.
And you won't have a bit of trouble.
Na jakim materiale pracowałaś?
What kind of material did you work on?
Głównie na płaskich elementach.
Well, this job is a little different.
Cóż, ta praca jest trochę inna, to praca z rurami, ale nie zajmie ci dużo czasu, aby się tego nauczyć.
It's a hollow tubing job. But it won't take you any time at all to get the hang of it.
Teraz to jest część, nad którą będziesz pracować.
Now then, this is the part that you're going to be working.
Może nie wygląda na zbyt istotną, ale jest ważną częścią w samolocie.
It doesn't look very important, but it is an important part in an airplane.
Twoim zadaniem będzie wiercenie otworu tutaj w kołnierzu, aby później można było go nałożyć na śrubę blokującą.
Your job is going to be to drill a hole right here through the collar so that it can be tapped later on for a set screw.
To jest końcowy montaż.
This is the final assembly, and the part that you'll be working on goes right here.
A część, nad którą będziesz pracować, zostanie umieszczona tutaj. Rozumiem. I to jest otwór, który mam wiercić?
That's right.
Dokładnie tak.
Now, if you'll just stand right here where you can see, I'll explain everything to you step by step as we go along.
Teraz, jeśli po prostu staniesz tutaj, wyjaśnię ci wszystko, krok po kroku, w trakcie pracy.
All set?
Najpierw umieść kawałek w oprawie tak, aby kołnierz pasował ciasno do szerszej części wgłębienia, następnie dokręć dużą śrubę, aby trafić dokładnie w otwór.
First, you fit the piece in the jig to the collar fitting snugly in the wider portion of the recess. Then you tighten the larger thumb screw so that the hole will be accurately located. Then tighten the smaller thumb screw so that the work will be securely held in the jig.
Dokręć mniejszą śrubę, tak aby przedmiot był pewnie trzymany w uchwycie.
Now, you already know how to start and stop the machine.
Teraz pokażę Ci, jak uruchomić i zatrzymać maszynę.
Start it with the pedal at the right, then stop it with the pedal at the left.
Rozpoczynasz pedałem po prawej stronie i zatrzymujesz pedałem po lewej stronie.
Now hold the jig firm so that the work won't move during the drilling operation.
Mocno przytrzymaj przyrząd, aby obrabiany przedmiot nie przesunął się podczas wiercenia.
Take this brush, put a little oil on the drill.
Weź ten pędzel i nałóż odrobinę oleju na wiertło.
We use oil to keep the end of the drill from burning and to wash away the chips from the hole as the drill cuts through.
Używamy oleju, aby zapobiec spaleniu końcówki wiertła i aby zmyć wióry z otworu podczas przecinania wiertła.
Now, to drill the hole, you apply a steady pressure to the handle so that the drill cuts evenly.
Aby wywiercić otwór, należy równomiernie docisnąć rączkę, tak aby wiertło wierciło równomiernie.
When you feel the drill cutting through, you ease up on the pressure
Kiedy poczujesz, że wiertło przecina, zmniejsz nacisk, tak aby otwór został oczyszczony bez chwytania wiertła.
so that the hole will be cleared out without the drill grabbing. Then remove the drill, take the part, and stack it in the tote box
Wyjmij wiertło, weź część i ułóż ją w pudełku otworem skierowanym do przodu.
with the hole toward the front end. All right, now I'll drill another one.
Teraz wywiercę kolejny.
But this time, you tell me what to do and just how I'm to do it.
Ale tym razem ty mi powiesz, jak mam to zrobić.
All right.
Dobrze.
Well, first you put the tubing in the jig so that it fits in the recess.
Najpierw włóż rurkę do przyrządu, tak aby pasowała do wnęki.
Now you tighten the large thumb screw.
Dokręć dużą śrubę.
And now you tighten the smaller thumb.
Teraz dokręć mniejszą śrubę.
Now place the jig firmly under the drill.
Umieść szablon mocno pod wiertłem i posmaruj olejem koniec wiertła.
Now you oil the end of the drill. Now you bring down the drill with a steady pressure on the handle.
Opuść wiertło, utrzymując stały nacisk na uchwyt.
That's right.
Dobrze, ale ta operacja wiercenia polega na przyzwyczajeniu się do tego dotyku.
But this drilling operation is all in getting used to the feel. Here, put your hand over mine as I press down on the handle.
Proszę, połóż swoją rękę na mojej, a ja nacisnę uchwyt. Teraz dopiero zaczyna to wychodzić.
Now it's just beginning to come through.
Czujesz różnicę w tym docisku?
Feel the difference in the pressure?
I teraz złagodzisz docisk.
And so you ease up on the pressure.
That's right.
Dokładnie tak.
Now you remove the drill, take the piece out of the jig,
Teraz wyjmij wiertło. Wyjmij element z przyrządu i umieść go w pudełku otworem do przodu.
and place it in the tote box with a hole at the front end.
That's very good, Ellen.
Bardzo dobrze, Ellen. W porządku.
All right, if you'll just change places with me, we'll have you drill one.
Jeśli zamienisz się ze mną miejscami, poproszę ciebie o wywiercenie jednej.
But before each move, I want you to tell me just what you're going to do and how you're going to do it.
Ale przed każdym ruchem chcę, żebyś mi powiedziała, co i jak zamierzasz zrobić.
Okay. First, I put the tubing in the jig so it fits firmly in the recess.
Najpierw umieszczam rurkę w przyrządzie, tak aby dobrze pasowała do wnęki. Następnie dokręcam dużą śrubę, a potem mniejszą.
Then I tighten up on the large thumb screw and on the smaller one.
Teraz umieszczam przyrząd pod wiertłem.
Now I put the jig under the drill and hold the work firmly.
Naoliwiam koniec wiertła i opuszczam wiertło, równomiernie dociskając uchwyt.
I oil the end of the drill and bring down the drill with a steady pressure on the handle.
That's right. This time I'll steady your hand while you're getting the feeling of the drill.
Tym razem podtrzymam twoją rękę, podczas gdy będziesz opuszczać wiertło.
Now the drill just about and become free.
Teraz już prawie gotowe, rozluźniam się, wyjmuję wiertło i wyjmuję część z przyrządu.
I ease up, remove the drill, and take the part out of the jig. And stack the part in the tow pot with a hole at the front end.
I wkładam część do pudełka otworem z przodu. Masz odpowiedni wzór zadania i wiesz, jak go zastosować.
You've got the pattern of the job all right, and you know how to apply it.
Ale dla pewności przejdziemy przez to jeszcze raz, ale tym razem podasz mi powody, dlaczego robisz to, co robisz.
But just to make doubly sure, suppose you run through it once more, and this time, give me the reasons why.
All right. First, I put the tubing in the jig so that it'll fit firmly in the recess.
Najpierw umieszczam rurkę w przyrządzie, tak aby dobrze pasowała do wnęki.
Next, I tighten the large thumb screw and also the smaller one.
Następnie dokręcam dużą śrubę, a potem mniejszą. Teraz umieszczam przyrząd pod wiertłem i mocno trzymam.
Now, I place the jig under the drill and hold the work firmly
Dlaczego?
Yes, why?
so the work won't move during the drilling operation.
Aby element nie przemieszczał się podczas wiercenia.
Now, I oil the drill
Teraz oliwię wiertło, aby zapobiec spaleniu końcówki wiertła.
so as to keep the end of the drill from burning.
I jest jeszcze jeden powód.
And there's another reason.
Aha, i żeby zmyć wióry z otworu, gdy wiertło przejdzie przez niego.
Oh, and uh, so as to wash away the chips from the hole as the drill comes through. And now I put the part in the tow pot just like this.
A teraz umieszczam tę część w pudełku, w ten sposób.
Yeah, but why, Ellen?
Ale dlaczego Ellen?
Why?
So it'll be all ready for the next guy.
Żeby wszystko było gotowe dla następnego faceta.
Well, can I check off the new girl on the training timetable?
Czy nowa dziewczyna jest już przeszkolona?
Has she learned the job?
Czy nauczyła się tej pracy?
She's right on the beam.
Oczywiście, że tak. Ale powiedz mi, jak sobie z tym poradziłeś?
But tell me, how did you go about it?
Well, first I showed her what to do and explained the operation, step by step.
Najpierw pokazałem jej, co ma robić i wyjaśniłem operację krok po kroku. Potem ona powiedziała mi, co mam robić, gdy powtarzałem operację.
Then she told me what to do as I repeated the demonstration.
Potem ona wykonała swoją pracę, ale przed jej wykonaniem opisała mi każdy swój ruch, który zamierza wykonać.
Then she actually did the work, but told me just every move she was going to make before she made it.
Potem powtórzyła operację i podała mi powody, dlaczego robi to, co robi.
Then she repeated and gave me all the whys and the wherefores. Then she actually took over the job while I stood by and made sure that she had everything down pat.
Stałem obok i upewniałem się, że wszystko jest w porządku. Teraz pracuje sama i zamierza zostać operatorem A jeden.
Now she's on her own, and she's going to make an A one operator.
Any difference between telling and showing and instructing?
Jest jakaś różnica między mówieniem, pokazywaniem i pouczaniem. Ogromna różnica.
A whale of a difference.
Dokładna praca instruktażowa może na początku zająć kilka dodatkowych minut, ale na dłuższą metę oszczędza to czas i pieniądze, a także wiele problemów.
A careful instruction job may take some extra minutes at the start, but I'm here to tell you it saves time and money and a lot of headaches in the long run.